Szachy. Gra, która przyciąga do siebie zarówno młodych, jak i starszych fanów. Szkolna Liga Szachowa to wydarzenie organizowane przez klub MLKS Ostródzianka, który już po raz ósmy złączył miłośników szachów w szkole podstawowej nr 1 w Ostródzie.
Liga Szachowa jest to wydarzenie, które skupia młodych szachistów, również rodziców, którzy przychodzą, przyprowadzają swoje pociechy, swoich podopiecznych, żeby rywalizowali. Jest to rywalizacja na trzech poziomach, w trzech grupach dla przedszkolaków i uczniów klas pierwszych szkół podstawowych. Później w drugiej grupie już są osoby starsze, czyli druga klasa do piątej. No i na koniec jest grupa od szóstej klasy aż do uczniów szkół ponadpodstawowych.
Gra w szachy nie pozostawia za sobą jedynie smaku słodkiej wygranej lub gorzkiej porażki.
Po pierwsze, porządkuje myślenie, uczy opanowywać emocje, uczy logicznego myślenia, przewidywania ruchów przeciwnika i swoich, bo grając trzeba widzieć to krok do przodu. Uczy też cierpliwości, uczy radzenia sobie z emocjami, bo czasem się wygrywa, czasem się przegrywa, uczy grania fair play i pozwala też się doskonale bawić. Nie tworzy też barier międzypokoleniowych.
Mimo że turniej odbywa się w Ostródzie, przyciągnął do siebie graczy z innych regionów.
Tak, przyjechały osoby z innych ośrodków, z innych szkół i to jest potrzebne, ponieważ uczniowie szkół ostródzkich mogliby myśleć, że są najlepsi w województwie, a tak przychodzi do rywalizacji uczniów z różnych ośrodków, z różnych domów kultury i z różnych szkół. I jest wtedy okazja po danym dniu zobaczyć, w którym miejscu jestem. Czy muszę się jeszcze uczyć, czy już jestem najlepszy. Ale przede wszystkim jest to okazja do spędzenia mile czasu, poznania nowych osób, zawarcia nowych znajomości. Jest to przede wszystkim okazja do sprawdzenia siebie.
Przed szachistami czekają jeszcze dwa etapy Szkolnej Ligi Szachowej. Wszystkim uczestnikom życzymy powodzenia.